Referowanie spraw związanych z nowym zespołem
Proszę Państwa, informacja została przedłożona. Pokrótce powiem, że otrzymaliśmy dotację na działalność bieżącą na 2012 rok 513 149. Dochody własne razem z telewizją kablową 314 528, w tym telewizja kablowa 226 tysięcy. I zrealizowaliśmy projekt z LD Dobrego Miasta, Działaj Lokalnie. Otrzymaliśmy 2,5 tysiąca. Całkowity budżet właśnie z tym, co przeczytałam, wynosi 830 177. Również wykonaliśmy inwestycje na kwotę 11 085, przy czym to jest remont świetlicy w Rekitach.
Ale to tylko materiały są, ponieważ tutaj cała robocizna to jest sponsor, pan burmistrz załatwił sponsora na Lekity i to tylko tak naprawdę nas kosztowało 1000, a Lekity są wyremontowane, także tutaj jest zasługa pana
Materiał 85.
A ta robocizna nie przeszła przez wasz budżet?
burmistrza. Proszę?
Sponsor nie wystawiał faktury żadnej, tak?
Nie, nie.
Sponsor to nie tak.
Nam nie, my tylko po naszej stronie było materiały te.
Czy ta świetlica po remoncie wygląda podobnie jak świetlica w Kikitach?
Nie aż tak ładnie, ale równie ładnie, naprawdę, równie ładnie. Jest tam drugi pokoik. My o Lekitach właśnie mówimy. Dzięki panu burmistrzowi właśnie.
Mhm.
I dach w
Remont dachu w Radostowie.
Radostowie. To były te inwestycje. W 12.
Także razem budżet opiewa na 8.
Dalej cieknie?
A u nas jak był dach? Ale Radostowo.
Nie, mówimy o Radostowie.
Radostowo. Radostowo.
Ogólny budżet razem właśnie z inwestycjami wyniósł 841 262. Został w całości oczywiście wykorzystany. Informacje Państwu przedłożyliśmy odnośnie wykonania. Jeżeli są pytania.
To prosimy.
No właśnie, co do sprawozdania budżetowego, są pytania ze strony Państwa?
No cieszymy się, że w 100% wykorzystany był. <laughs> Mało zawsze, nie?
Ja chciałbym troszkę informacji na temat przeglądu kapel i zespołów śpiewaczych.
Ale to nie jest ten punkt chyba.
To nas czeka.
Trudno będzie uzyskać informację w momencie, gdy Pani już nie będzie.
O jutrzejszym. Zapraszam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. O szóstej to my, o
O 13.
Zapomniałam, przepraszam, o 13. O 13.
To już lepiej.
O 13 oczywiście.
O 6 zaczynamy my pracę, zapraszamy.
Tak, o 13 zapraszam wszystkich Państwa. 18 zespołów się zgłosiło. Przecudowny, wspaniały pan Jarmułowicz zechciał, choć powiedział mi 2 lata temu, że to już jest ostatni raz, bo jest wiekowy, ale to jest tego człowieka absolutnie, ja jestem gotowa go wnieść tam, żeby był tylko z nami.
Mhm. Dokładnie.
Poprosił tylko o namiot, żeby był zadaszony, bo bardzo choruje, ale zgodził się jeszcze raz, więc bardzo to cieszy, bo bardzo lubi, bardzo sobie ceni to, że jest u nas i atmosfera jest miła. I chciałam Państwu powiedzieć, że to są najmniejsze telefony, jakie otrzymujemy. Pan Jarmułowicz zawsze po każdych kapelach pisze artykuł sam z siebie o całych Jezioranach, nie tylko o Moku, o gościnności, pan zawsze, zawsze miło wspomina i naprawdę tym żyje. Ale nie tylko pan Jarmułowicz, mnóstwo mamy informacji takich właśnie, że podoba się to, co się dzieje i to cieszy. Zarzut, pan pozwoli, panie przewodniczący, że ja powiem takie zarzut, ostatnio usłyszałam taki, że nasze plakaty nie docierają do mas, że nasze plakaty nie docierają do mas, że nie tak dużo osób korzysta z oferty, jakby się chciało. Ja chciałam Państwu powiedzieć, że na projekt, który realizujemy w tej chwili, czyli modelowanie naszą pasją, który jest całkowicie finansowany ze środków unijnych, zrobiłam, drodzy Państwo, plakatów w ilości sztuk 5. 5. Bo tak było w projekcie. 5. I proszę Państwa, plakaty wisiały 4 godziny i ja miałam komplet. Ja miałam komplet. Więc nie jest prawdą, że nie docierają plakaty. Tak samo biwak. Biwak się rozszedł pocztą pantoflową. Gabryś nie zdążył tych plakatów. One oczywiście wiszą, tak? Od wczoraj, ponieważ już się tak rozeszło i ta lista się zaraz tak zapełnia, także to nie jest prawdą, że nie docieramy. Docieramy. Po prostu jest taka reakcja, na coś jest reakcja, na coś nie ma reakcji. Także 5 plakatów nawet wystarcza, żeby poinformować całe miasto, że coś się dzieje w Moku. Ale to też świadczy o tym, że jest zainteresowanie, tak, że to jest, bo biwaki są trafionym bardzo pomysłem. Panie burmistrzu, zawsze dziękuję, że pan wyraził na to zgodę, na te biwaki, bo dzieci po prostu czekają na te biwaki na wakacje, tak, w Pikitach. Są biwaki, 2 turnusy są zawsze albo 3, w tym roku 2 będą.
To fajnie. Co do kapel, o 13 zaczyna się, później...
12:45 przemarsz korowodu spod Moku. Panie burmistrzu, bardzo proszę, żeby zechcieć poprowadzić korowód. I o 13 zaczynamy konkursowe wystąpienia. Liczę na zespół Jezioranie. Pani radna jest w zespole. Nowy nabytek.
Brawo, reprezentant.
Bardzo się cieszymy.
Zobaczymy jutro dopiero brawo.
Ocenimy, ocenimy.
Proszę Państwa, ja powiem tak w tajemnicy dla Państwa, ale w tajemnicy tak powiem, bo <laughs> się żaden nie wiecie, ale zespół Jezioranie w tym roku 30 lat, także gratulacje Panu Jutro, żeby
Świetnie.
To ja w radiu słyszałam.
piątego, tak, w radio już byli, radio jutro też będzie to wszystko nagrywało, 30 lat kończą, dostali nagrodę, właśnie tak wszystko jest pięknie, ale
Już pan burmistrz z nami
znaczy oficjalnie będzie to 5, tak jak ustaliliśmy, 5 października, ale myślę, że jutro jest taki dzień, że warto to po prostu wiedzieć, żeby gdzieś tam to tak, ale to w tajemnicy.
Tak, cóż, są jeszcze jakieś pytania do Pani z Miejskiego Ośrodka Kultury, do Pani Księgowej i do Pani Dyrektor?
Jak się dzieje wola boska i dobrze, to niech dalej się dzieje.
Ja muszę to powiedzieć jeszcze, drodzy Państwo, że świetlica w Wojtówku, ja będę to powtarzać, to jest przykładowa świetlica, taka książkowa, jak powinna działać świetlica naprawdę. I tu nie cukrzę, bo ja od pana Wiesia nie wiem wszystko, nie muszę. Po prostu to jest świetlica, która naprawdę działa i cieszy. Za kwotę tam 100 paru złotych jest odnowiona, byłam wczoraj, widziałam, elewacja ta przednia budynku, bo pan Rysiu, tak, bo tam jest kilka współwłaścicieli, więc po prostu mała zrzutka, a wygląda no pięknie wygląda.
Wczoraj podpisałem
Bo się komuś chce, tak? To nie są pieniądze, to jest nieprawda, że to wszystko od pieniędzy zależy, nieprawda. To jest właśnie to, że pan Rysiu musi pojechać, przyjechać do panu Myszki, potem odwieźć, potem zawieźć. Nas w ogóle nie obciążał, tak? Ja tylko się zgodziłam na kwotę śmieszną tam dwóch puszek farby, czy tam kleju, czy tam czegoś, ale po prostu się i chce, tak? Iwonka to jest świetlica właśnie, która na wakacje nigdy nie jest zamykana, bo zawsze, zawsze
Jak już jesteśmy przy świetlicy i przy Wojtówce, to chciałam powiedzieć, że nasz radny też jest przecież bardzo aktywny w Straży Pożarnej i 3 czy 4 maja, co była ta uroczystość, bardzo dużo osób dostało odznaczenia właśnie z terenu Wojtówki. A jeszcze co, to mają bardzo, bardzo młody, jak to się mówi, zastęp, bo nawet 4- czy 5-letnie dzieciaczki pięknie ubrane były, to aż łzy w oczach się
Tak, to prawda.
I to dziwne, wszyscy prawie o nazwisku Budrewicz albo Ślusarz.
Ale z terenu.
Spokojnie. Ja chciałbym powiedzieć, wczoraj podpisałem umowę na właśnie doposażenia świetlicy i placu zabaw. Niewielka to suma, ale zawsze buduje. Jest to 50% tego, co bym chciał, ale to jest 50%. Dziękuję.
Dziękuję.
Bez w ogóle udziału MOK-u, tak? To po prostu to jest naprawdę cudowne.
Tak, tak, tak. No ale to jedno z drugim się w tej chwili wiąże.
Tak.
Tak.
Dobrze.
To my.
Tak co, dziękujemy serdecznie.
Już? A my chcemy w dercu też klucz na całe wakacje, bo ja wezmę, a mamy panią Agnieszkę Wójtówka, ale ja powiem o dercu.
Tak, ja wiem, pani Ania dzwoniła, tak? Tak, pani Ania dzwoniła. Tak, dzwoniła pani Ania, przepraszam, oczywiście.
Mamy cały czas wolną Agnieszkę, za darmo pracuje, pani Agnieszka Koplińska i ona sama chce, nie wiem, czy to jest to będzie miesiąc, czy lipiec, czy sierpień, tak?
Lipiec, ja mam lipiec, tak.
I ona chce na darmo robić. I podkreślę, mamy wszystko sponsorem. Nie, ciut nam kupiliście, pani dyrektor.
Bardzo.
Tak, jakieś farby tam są.
Nie. Nie.
Ale fajnie, że przychodzą dzieciaki, naprawdę, i warto to wspierać.
Pani Ewo, proszę bardzo, bo o tej elewacji mi się tak przypomniało, dlatego zapomniałam o dercu. Oczywiście, derc tak, jest cały tak, lipiec jest na pani, ja wiem, tak.
Absolutnie. Ja powiem. <laughs> Także dzięki.
Dobrze, że pani pilnuje mnie, tak jest, to prawda, tak, derc tak samo w tym roku.
Dzięki wielkie. Bardzo dobra. No. Dzięki.